Wiesz co, ja będę to wyrywać, dawać ci
No. Dobrze. Tylko pokaż mi jak, bo...
i tak o będziesz robiła, zobacz. Korzeń, tak o.
No.
I te liście, tak żeby tutaj ten sercowy został.
Tak. No, no.
Ciachnąć to i wiesz co?
I dobra, no idzie. Coś daj. A może tą tacę mi daj, co?
No układać je w pęczki, bo ja później sobie będzie mi łatwiej brać do...
Tak. Ja tak będę sobie...
Tu jedna na drugiej układaj i już, nie?
No. Dobra.
Starczy ci to starczy, nie?
Na pewno.
<laughs> Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Babcia też wita.
Babcia też wita. Trzymaj. Ja na kubki będę wyrywać.
Dobrze.
Kropi i szykuję seler. Jutro chcę wysadzać seler por, ale jak już będę miała uszykowany, to będzie znacznie szybciej. Ale ten już jest ten.
Uuu. No.
<laughs> A ty co masz taką minę? Jakby ci się nie powiem, co chciało.
Czemu? No pogoda jest jaka jest.
<laughs> I bez roboty ci wyszło?
No właśnie chciałam powiedzieć, że zięciowi bez roboty.
To wiesz co, ja będę wyrywać, a ty też masz obcinaj.
O, widzisz?
<laughs> Albo
No Edek będzie szybciej, no nie, co sobie.
Aż.
aż tak mu się nie spieszy, widzisz? Aż tak, nie, jak to? Aż tak mu się nie nudzi.
No ja to teściowa pójdzie mi potem ramki pozbija, to nie ma sprawy.
A ty pójdziesz za teściową, zrobisz teściowej robotę, to też nie ma sprawy.
No.
Nie ma sprawy.
Summa summarum, my robimy tu, a on robi tam.
Tak.
Dobra, idę, bo
Ale wiesz co?
Gdzie idziesz?
no idę do roboty, bo nie chcę was denerwować.
Ja mam... <laughs> Albo się schować, zejść nam z oczu.
Ja tego nie powiedziałem, aczkolwiek propozycja godna uwagi.
Ale wiesz co, ja mam... A ja też mam propozycję dla ciebie. Nie do odrzucenia na dzisiaj. A ty wiesz jaką?
Jaką? Frytki, domyślam się. <laughs>
<laughs> Że wieczorem może być. Bo później już nie będzie, jak się zajmiesz.
To może i być, bo dzisiaj raczej nic nie będzie robił. Znaczy na polu, bo gdzie można zrobić. Dobra, ja idę, bo nie będę wam przeszkadzał w pracy.
Oczy cię bolą patrzeć, jak my robimy?
No nie mogę patrzeć właśnie.
A on ręce...
Akurat
Nie, myślałam, że ma ręce w kieszeni. Nie ma.
Nie ma.
wyciągnąłem akurat przed chwilą, bo miałem za długie paznokcie i...
<laughs>
Byś coś tam mieszał jeszcze i...
Zaczęłam w pierwszej kolejności od pora, z tego względu, że wykopałam go już 2 dni temu. Wsadziłam sobie w doniczki i do wiaderka z wodą i gdzieś on mi się przechylił i jest taki troszeczkę, spójrzcie, Zwichrowany, przechylony już. Każda roślina swoje części wegetatywne kieruje zawsze ku słońcu, tak samo i mój por. Przechyliło się, no i szedł w górę. Dlatego chcę go wysadzić dziś, bo jeżeli seler zostanie, to jemu przez noc nic nie będzie, a por, no szkoda by było. Mam zamiar dzisiaj wysadzić i jedno, i drugie, ale widzicie, jak niebo się zmienia. W każdej chwili może zacząć padać i przerwie mi pracę. Chociaż te chmury idą wzdłuż Odry, patrząc na Odrę w lewą stronę, więc no nie wiem, czy się ten deszcz przebije, ale zaczynam od pora. Gleba, pod por, żyzna, bogata w próchnicę, w składniki pokarmowe, taka lepiej, żeby była przepuszczalna niż ciężka glina, bo ona się zasklepia i będzie złe pobieranie składników pokarmowych. Odczyn najlepiej między 6 a 7 pH, to jest wtedy idealny warunek. No i co? Nie sadzić go. Z reguły pilnuję, żeby nie wysadzać pora po porze bądź innych cebulowych, cebula, czosnek. Tego pilnuję, a reszta powiem, że większych takich minusów nie zauważyłam, jak go nawet posadzę po kapuście, ładnie rośnie, ale jeżeli mieliście w zeszłym roku rdzę pora, to są takie rdzawe liście z takim nalotem, że jak pociągniecie palcem po piórku, zostaje taka, no jak rdza. To por w tym miejscu nie może być sadzony przynajmniej 3, nawet 4 lata. W ogóle w obrębie nie powinien być sadzony z tego względu, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że roku kolejnego również ta rdza wystąpi. Jeżeli macie możliwość w całkiem innej części ogrodu, po przeciwnej stronie bądź całkiem gdzie indziej. Ja mam tą możliwość, że pola wokoło mam kupę hektarów, więc jeżeli, owszem, nie miałam rdzy, ale gdyby mi tu na ogrodzie wystąpiła, mogę sobie pół kilometra dalej posadzić i też będzie. Ale większość z Was takiej możliwości nie ma, więc trzeba tak starać się sadzić por, żeby ewentualnie, jeżeli coś wystąpi, przesadzić, znaczy sadzić go później gdzie indziej, ale też i pilnować. Środki zapobiegawcze przeciwko rdzy. Jeżeli cokolwiek już Wam się pokaże, obserwujcie liście roślin. To jest to, co powtarzam może do znudzenia, ale liść prawdę Wam powie. One w ten sposób się z nami komunikują, wysyłają nam sygnał i często przegapimy tydzień czasu, nie zaobserwujemy tego, bo idziemy machinalnie do ogrodu, oplewimy, podlejemy i nie przyglądamy się tym roślinom. Pamiętajcie, pańskie oko konia tuczy, przyglądajcie się im dokładnie i każdą chorobę można naprawdę na samym początku wychwycić.
i zareagować, uratować rośliny. W niektórych przypadkach niestety jest za późno i po ptokach. W jakim rozstawie sadzić por? Najlepiej tak około 15 cm sadzonka od sadzonki, a odległość między rządkami około 40 cm. Te dwa rządki wysadziłam, nie ma 40 cm, ale tu robię już 50 cm, bo tak umyśliłam sobie, że jak mi przyjdzie później go dokarmiać, podlewać, łatwiej mi będzie iść rządek po rządku. Z tamtej strony mam ścieżkę, tu będzie coś w rodzaju ścieżki, więc będę miała łatwe dojście z każdej strony. No i co? Sucho. Żeby się ładnie przyjęło, warunki na wysadzanie dzisiaj są dobre, chociaż zimno i wieje, ale jest chłodno, nie będzie on przechodził stresu poprzesadzeniowego. Sucha gleba, wiadomo, że te rośliny klapną. Były namoczone 2 dni, ale co z tego, jak pójdą do suchej ziemi, więc dobrze jest na bieżąco iść konewką, zrobić sobie rowek i podlać. Woda wsiąknie dosyć głęboko, na tyle, żeby te korzenie złapały tą wilgoć. I na początek do przyjęcia w zupełności wystarczy. Na pewno nie będę go teraz po posadzeniu kilka dni podlewać, bo dostał tu wodę. Gdybym zaczęła go systematycznie podlewać, on się korzeń rozleniwi, a korzeń ma się rozbudować, iść w poszukiwaniu tej wody. Głębokość sadzenia około 10 cm na por. Dość. Panu porowi tak samo poobcinałam, skróciłam korzonki, jak i panu selerowi, po to, aby wytwarzał nowy system korzeniowy, silny, a też jest łatwiej sadzić. Por, jak wyciągacie sadzonkę, widzicie, jaki ona ma już ten system, taki rosochaty wiecheć na końcu wisi i jest dosyć ciężko sadzić. Ważne jest, aby korzonki nie były podwinięte, żeby nie wystawały z gleby, bo będzie on gorzej rósł. Gorzej będzie się przyjmował i minie dużo, dużo więcej czasu, zanim on się zaaklimatyzuje w nowym miejscu, niż właśnie przy korzonkach przyciętych, bo pójdą one równo do ziemi. No. Chyba wszystko powiedziałam póki co. Nie bójcie się przycinania korzonków pora, bo może ktoś powie, czy to nie osłabi rośliny, czy to jej nie zaszkodzi. Robię tak naprawdę już nawet nie wiem od ilu lat, bo tak robiła babcia, tak robiła mama i nie zauważyłam żadnych minusów, wręcz przeciwnie. To, co mówię, rośliny bardzo dobrze się przyjmują, nie chorują i ładnie rosną.
Sprzęt pikujący, nóż. Stary, wysłużony, tępy i najlepiej mi się pikuje nożem bądź zwykłą łyżeczką. Zależy, jakie to są sadzonki, jakie duże. Druga tura, tym razem seler. Zimno, trzeba było się ubrać, bo naprawdę ciągnie. W międzyczasie troszeczkę pokropiło, ale tyle, że nawet w deszczomierzu nie odmierzyło. Także tego deszczu tyle co nic, no ale zawsze to jednak jest coś, bo ta ziemia każdą kroplę chłonie. Seler, może być pytanie, czy jest koniecznością ścinanie. Dlaczego ścinam liście? Odcinek był, ale ku przypomnieniu, moje sadzonki były bardzo duże. Takie wysokie, około 30-40 cm, dlatego je skracam. Liście skróciłam, żeby one nie przeszły mocnego stresu poprzesadzeniowego, bo by mi chorowały, a jeżeli będą przechodziły ten stres, zatrzymają się w rozwoju i dużo siły będą musiały włożyć w ponowne powstanie, zregenerowanie się. Jeżeli nie mają tych liści, no to gdzie będą miały tą swoją energię ładować? Będą ją ładowały w wytwarzanie liścia sercowego i już w gałkę. Więc to tak jakby zapobiegnie, że roślina będzie cierpiała. Jeżeli sadzonki są niskie, no to nie ma sensu ich skracać, bo jeszcze jak jest taka pogoda jak dziś, to one bardzo ładnie się przyjmą. No i sadzenie płytko. Też, tak jak mówiłam, w miejscu, gdzie kończy się korzeń, a zaczyna część naciowa, tak żeby nie głębiej, nie płycej. Właściwe sadzenie jest równiutko tu, gdzie kończy się korzeń, a zaczyna nać. To jest prawidłowe i najlepsze sadzenie dla selera. Gleba tak samo jak i dla pora. Żyzna, przepuszczalna, bardzo bogata w próchnicę. Ma on większe wymagania pokarmowe niż por. No i gleba pH tak 6,5 do 7,5. To jest najlepsze stanowisko dla selera.
Odległość między selerem a selerem około 15 cm, tak przynajmniej sadzę. Może być nawet 20, bo on będzie wytwarzał dużą gałkę, więc żeby te później korzenie nie konkurowały o składniki pokarmowe. No i rządek od rządka też tak ze 30-40 cm. To jest wtedy bardzo idealnie przygotowany rozstaw pod pana selera. Posadzone. Pierwsze dokarmianie będzie za kilka dni. Będę obserwować, jak one będą wyglądały, ale dzięki temu, że je przycięłam, one nie przejdą tego stresu. Będą silniejsze, szybciej się zakorzenią, szybciej się przyjmą. No i tak myślę, że za 4-5 dni wejdę z pierwszym dokarmianiem, ale odcinek też będzie wtedy, powiem, na co zwrócić uwagę, co zastosować, żeby ta gałka była dosyć duża. Zmarzłam troszeczkę, jadę do domu się ogrzać i jeszcze przyjadę, bo będę chciała wysiać rzodkiewkę, sałaty posiać, żeby to wszystko było na bieżąco. Rzodkiewkę, sałatę można wysiewać w odstępach co 2-3 tygodnie. Jeżeli wysiejecie jedną, zacznie wschodzić, będzie już powiedzmy miała, będzie taka, będzie mieć już dwa liście właściwe, można wysiewać kolejną. Dzięki temu będzie zachowana ciągłość świeżej rzodkiewki, świeżej sałaty. Tak można robić z fasolą, chociażby nawet z burakami, wysiewać je w odstępach co 3-4 tygodnie. Zapewnicie sobie świeżą butwinę na okrągło. Na dzisiaj tyle. Jadę się ogrzać, a z wami się, kochani, żegnam tradycyjnie. Do następnego. Pa, pa! Zapomniałam powiedzieć.